Czołem, z tej strony Kanapowicz. Pora na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dragon Ball Z Kakarot.
あの村、なんか店がある みてえだな。
Zanim pójdziemy skopać tyłek Raditza, albo zostać skopanym, sprawdźmy, co u naszego starego przyjaciela, którego zobaczyłem z daleka, który pojawił się w turnieju mistrzów. W początkach Dragon Balla, chyba w pierwszym turnieju nawet, on chyba wtedy wygrał. Jego celem było zakupić za pieniądze wodę dla swojej wioski. A tu widzę jest. Zobaczmy, co u niego.
よう。
Mam wrażenie, że gdzieś cię już widziałem. Czekaj, ty jesteś...
おお。
Te włosy, ten strój, ty jesteś Son Goku, prawda? Tak, to ja. A ty kim jesteś? Jestem Namas, nie pamiętasz mnie? Walczyliśmy w turnieju sztuk walki. No tak, pamiętam cię z turnieju. Co tu porabiasz? Przywiozłem owoce zebrane w mojej wiosce i liczę, że je sprzedam. Moja wioska jest bardzo uboga, więc chcę zarobić jak najwięcej. No, nieźle. Dobrze, zdaje się, że jest ciężko. Niestety nie zarabiam za dużo, myślałem, że sprzedam moje owoce po wysokich cenach. Zdaje się, że kiepski ze mnie sprzedawca. Jak tak dalej pójdzie, nie dostarczę wody i żywności do mojej wioski. Czyli Namas dalej ma te same problemy. Och, nie chcę cię kłopotać, ale czy nie zechciałbyś mi pomóc? Namas ma kłopoty ze swoim wózkowym interesem. Pomóż jego ludziom, pomagając mu. Tak, no pewnie, że chcę. Czemu nie? Aha, i jakaś tam misja poboczna. Jasne, zdaje się, że naprawdę jesteś w tarapatach.
ありがとう。
Dziękuję. Sprzedajesz te owoce. Jak one smakują?
いいえ。
Cóż, dobrze się przechowują, ale ich smak... Cóż. Rozumiem. Trudno będzie je sprzedać. Masz coś jeszcze? Moja wioska to głównie piasek i skały. Spójrz. Dobywasz lśniący kamień. Rany, ale się błyszczą. Haha, tak, ale to nie jest złoto, ani srebro. To tylko kamienie, które wykopałem, orząc ziemię. Zabieram je ze sobą i rozdaję dzieciom, które spotykam po drodze. Na pewno są ludzie, którzy chętnie by za nie zapłacili. Szczerze wątpię.
よし。
Po pierwsze musimy znaleźć kogoś, kto zna się na tym lepiej.
頼みます。
Dobrze, dziękuję. Któż to będzie? Może Bulma?
キラキ ラして高く売れそうだけんどな、この石。
Ale tu chyba... Dobra. Aha, że za ten kamień możemy dostać sporo zeni, tak? Czy tych pieniędzy, tej waluty. Kim są ci ludzie w takim razie? To nieważne. A ten pan? A on sprzedaje jabłka, to raczej... Czy owoce. O, a tutaj ktoś jest wyświetlony mi. Podświetlony na niebiesko.
よ
Hej, mam pytanie. Znasz jakiegoś eksperta od skał? Od skał? Chyba mogę ci pomóc. Kiedyś byłem górnikiem.
う。よし。
Świetnie, rzucisz na nie okiem?
Nigdy nie widziałem taki kamień, to na pewno nie są klejnoty. Naprawdę. Ale mojej córce na pewno by się spodobały. Dasz mi je? Właściwie to próbujemy je sprzedać. Tak, rozumiem, przepraszam. Co chcesz za nie dostać? To amonit. Chciałem dać go mojej córce, ale stwierdziła, że jest obleśny.
よし。
Jasne, możemy się zamienić.
こいつ は
Skamieniały amonit. Na pewno chcesz go oddać? Wygląda na rzadki okaz. Spokojna głowa, można je tu wszędzie znaleźć. <laughs> Ale oszust. <laughs> Sporo ludzi z miasta przychodzi tutaj i szuka amonitów wśród skał na północy. Ach tak. No to niezły interes. <laughs> Najpierw się zamienia, potem powiedział, że tu wszędzie to leży, tak?
北の岩場で 化石 掘 りしてっとか言って たな。
Jako Son Goku porozmawia z kimś o kamieni. A Piccolo, co tu robisz?
おい。
Aha. A co to? Co my tu mamy? Pszenica, aha.
ヤッホ
A, czyli każdy gada o tym meteorycie, który spadł, czyli o statku Raditza. Jaki cudaczny samolot. Wow, ale fajno. Co, że fajno, że ten samolot? <laughs> A ten ktoś?
こんにちは。
Przewodnicy mogą sprzedać ci informacje o kluczowych okolicznych miejscach i wydarzeniach. To, co ci przekażą, pojawi się na twojej mapie. Aha, czyli za hajsik mogę od nich dostać informacje, gdzie są łowiska, miejsca polowań, położenie drzew owocowych, położenie złóż minerałów. Nie no, spadaj.
それでは。
Znajdę sam. Ale ktoś tu może mi pomoże. Ty nie? Ty, a ty, a ty, ty?
こんにちは。
Ty też nie. Okej.
いらっしゃい。
Kupno, co masz na sprzedaż? Krewetki. Nakrętki, zębatki. A, tyle. Ja lecę w kółko, a co mogę mu sprzedać? Coś tam mogę. Same żarcie prawie mam, nie? O, róg bestii. A sprzedaję, będzie trochę hajsu. No pewnie. Ciach.
毎度。
Bo zapoluj na kolejną, tyle. Marchewki wszędzie leżą, Goku zbiera.
こんにちは。
No właśnie, każdy gada o meteorycie. Ale, chwila, moment. Cóż to jest? Handlarz Namas. Ale handlarz Namas jest tutaj. Tu jest handlarz Namas. No to polećmy, zobaczmy, co tam jest w ogóle. To też ciekawe. Dobra, ale najpierw zróbmy tą sprawę, załatwmy. A potem może z Pilafem pogadamy. Myślałem, że będziemy walczyć z Raditzem, ale mogą być ciekawe te misje poboczne. Kto wie, przekonajmy się.
よう。
No cześć, szukasz czegoś? No tak, szukam amonitów, podobno pełno ich tutaj. Ale robię to od wielu dni i nadal nic nie znalazłem. Może to złe miejsce. Obiecałem komuś, że znajdę amonity, więc nie mogę wrócić z pustymi rękami. Ech, cóż, mam amonit. Mam tu jeden. Chcesz go ode mnie kupić? Ło, to prawdziwy amonit, prawda?
さ て
Ale w tej chwili nie mam pieniędzy. <laughs> No to co on chce. W takim razie możemy się na coś zamienić. Zobaczmy. Już wiem, zamienisz się na to? Kapsuła wody. Kapsuła żywności.
いいですよ。
Jest tam tego dużo, mam to, po co przyszedłem, więc już tego nie potrzebuję. Jest twoje. Okej. Świetnie, zgoda.
へへへ。
Namas na pewno się ucieszy, gdy to zobaczy. No i fajnie, załatwiliśmy Namasowi wodę i żywność.
ナムんとこに持ってかねえとな。
Dobra, zabierzmy to do Namasa, a potem najwyżej wrócimy zobaczyć, co u Pilafa. Co u Pilafa właściwie słychać? O, dobra, dolecieli. Połowa mocy została.
よう。
Hej, Namas.
どうです？
O, jak poszło? <laughs> I cutscenka się włącza, dobra. Ten jak rękę wystawił i czeka, daj, daj mi to. <laughs> Dostałeś ją dzięki tym błyszczącym kamieniom.
なんと。
Ojejku, jest w niej mnóstwo jedzenia i wody. Jak ja ci się odwdzięczę? Nie kłopocz się. Byłoby dziwne, gdybyś odnosił się do mnie zbyt oficjalnie. Rzeczywiście, jesteś uczniem boskiego mistrza. Nie miałem pojęcia, że dzięki tym kamieniom dostanę tak wiele. Możliwe, że moje pola skrywają więcej cennych kamieni.
ありがとう。
W każdym razie powinienem wracać do mojej wioski z tą żywnością i wodą. Wiele ci zawdzięczam, Son Goku.
ああ。
Miło, że mogłem pomóc.
じゃあな。
Ja też ruszam.
では。
Proszę zajrzeć do mojej wioski, gdy będziesz miał okazję. No pewnie, że zajrzymy. W końcu to stary funfel, nie? Okej. Okej. Przyznaję, nagrywałem wcześniej, poszedłem od razu walczyć z Raditzem. Źle to się dla mnie skończyło. Posiadasz następujące znaki duszy. Te znaki duszy, ja cały czas nie wiem do końca, o co w tym w ogóle chodzi. Postacie. To chyba była społeczność, tak? Nie, znaki duszy, tam było napisane jak byk, znaki duszy. Dajmy go gdzieś, tak? Początek gry trzeba mieć powera, tak?
Okej, ogólny poziom 12, społeczność wojowników Z. No i poszedłem tak, jak po prostu byłem do Raditza.
いつ かナムの村に行ってみっか。
I wiecie co, chyba 7 razy z nim walczyłem. Było tak ciężko, że masakra. I nie, przegrałem. 7 razy walczyłem, raz mi się tak już ostatki mocy, ostatki życia. Mówię, wygram, wygram, ale nie, pod koniec i tak przegrałem.
な んか嫌 が んな。さっさと片 付け ちまうか。
No nie, te gnojki za mną latają.
その程度だったか。
Elegancko. Zobaczmy, co u Pilafa, może można wygłupiać się z tym gościem. Był fajny, bo to była fajna ekipa. To jest moje dzieciństwo tak naprawdę. Jak Goku był mało i musiał się z tym Pilafem użerać.
おのれ。
Cholera, cholera, po dwakroć cholera, przez tych bufonów w jaskini nie mogę zabrać skarbu, który tam ukryłem. Może odpuścimy sobie na dziś, imperatorze Pilafie. Zawsze możemy poczekać, aż sobie pójdą, imperatorze Pilafie. Co? Dawać mi skarb. Takie włosy przez chwilę miałem, że myślałem, że jest pod wodą. O co tu chodzi? Co to jest? Co to jest? No, fajne. Kule czasu to specjalne kule Z, które po zebraniu sprawiają, że w okolicy przez pewien czas pojawiają się liczne kule Z. Dobra.
お、こりゃすげえ木の塊だ。へへ。木が見してくんのがわかんな。
To już tyle czasu? To nie musiałem się tak śpieszyć. <laughs> No, 920. A tu? Co tu się robi? Czyżby strzela? Okej, dobra. No to już wiem, jak wydobywać tutaj rudę żelaza i czegokolwiek tylko innego. O. O, to zostawię na pewno moim dzieciom. Na pewno im się to spodoba. Ale ciężko wycelować. Mam pada od PS5, a jest tak jakoś... Daje delikatnie, a on tak mocno skręca, ale to wina gry raczej, na pewno nie pada. No i gdzie ten skarb? No Pilaf mówił o skarbie.
なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
Chodzi o te parę kryształków, czy co? A coś tam jest na dole.
よし。
Sorry za takie celowanie, ale ciężko tu się celuje. O, a może to to? Słuchajcie, chyba jest. Podnieś. Medal D. Medal D, to mi się kojarzy z One Piece. Tu jakieś promienie słoneczne docierają delikatnie. Ale, aha, zablokowane, nie można sobie zobaczyć, co tam jest, nie? A za tym kamieniem?
なんか嫌がんな。
Nawet tu są?
なんか嫌がんな。
Okej. Rybki, rybki połowimy później, albo dam dzieciom połowić.
さっさと片付けちまうか。
A co tam jest? Coś tam błyszczy. Aha. Jeśli jesteś pod wodą, spada twój wskaźnik powietrza. Powrót na powierzchnię uzupełni jego zapas. Pod wodą możesz znaleźć przedmioty i małe ryby. Trudno je zobaczyć z nad powierzchni wody, jeśli zauważysz stado ptaków krążące nad jakimś miejscem, zanurkuj tam i sprawdź, co znajdziesz. Jeśli zapas powietrza wyczerpie się zupełnie, zmusi cię do powrotu na powierzchnię, więc dobrze pilnuj, ile go zostało. Jasne.
なん
Co? Nawet pod wodą? A co tutaj mnie ten? Się nie ma? Brak powietrza? A, idzie powietrze, chyba spada.
その程度だったか。
Jakieś rybki zdobywamy. Ale tam coś się błyszczało innego chyba. To są jakby takie ławice ryb, tak? Po prostu podlatuję i pach, pach i mam rybę. Ikra, ikra, krzepka ryba, bla, bla, bla. Okej. Gdzie jest to powietrze? A tutaj góry. Ja myślę, gdzie to powietrze? A tu... Jeszcze powiesimy. Podnieś. Ruda srebra i medal D. Okej. Poszło elegancko. Okej, teraz tylko sprawdzam, jak tam moje te wszystkie znaki duszy, tablice społeczności. Muszę sobie poprzypominać. Aha, tu nic więcej nie mogę dać, tak? To mam Chichi. To mam tego. To jest... A, są to samo. Więcej znaków duszy rozumiem, że nie mam. To się zbiera po kolei jakby, tak? Chciałem go jakoś ulepszyć, nie wiem, dać mu... A właśnie, a przedmioty?
Okej, co to było? Plus 15% do obrki. Nie jestem pewien. Ale powiem wam naprawdę, Raditz wtedy tak skopał mi tyłek, że jak z chęcią bym jeszcze porobił jakiś zawal. Zobaczmy, co u tego sympatycznego giganta słychać. A on nie zginął? Wydaje mi się, że zginął. On się z taką dziewczynką chyba kumplował, takie mam wspomnienia mniej więcej. Zobaczmy, o co chodzi.
おっす。
Niemożliwe. Ósemek?
え？
Son Goku, to ty?
あ
We własnej osobie. Son Goku! Cieszę się, że cię widzę. Ja też. Co tu robisz? Sprawdzam pewien trop. W tej okolicy szaleją roboty, zamierzam je powstrzymać. Naprawdę? Masz ochotę walczyć, czy coś? Właściwie to nie cierpię walczyć. Ale te roboty to jednostki porzucone dawno temu przez Armię Czerwonej Wstęgi. Muszę je zatrzymać. Możesz mi pomóc? Kilka robotów z Armii Czerwonej Wstęgi sieje zniszczenie. Zajmij się nimi, żeby uspokoić ósemka. No kurde, no pewnie. I tak co chwilę mi wpadają pod nogi te roboty, nie?
あ、わかった。
Pobijam im te metalowe zady tak, że się nie pozbierają. A ty zaczekaj tutaj.
え？
Nie lubisz walczyć, prawda? Tak, ale nie martw się o mnie. Walka z robotami może być całkiem spoko.
ありがとう。
Rozumiem, dziękuję. Tylko powiedz, gdzie mam iść. Tak, tu ich nie ma, może są tam. Położenie robotów zostało zaznaczone na twojej mapie.
よし。
Może tam. Rozumiem, zajmę się tym. Ta, może tam. Jakoś ja wszędzie je spotykam.
地図見た方がいいんかな。
No ale dobra, tego chcę ósemek. Czyli Android 8, tak? No tam chyba widzę coś. O, i na dole są ten sianko. Ale tu szybko się ładuje kijek, tylko się tak lata. Ja myślałem, że oj, przesadzam, żeby nie wyczerpać. Chwila, moment, jest z powrotem. No i dobrze. O. Tu?
さて、いっちゃやって みっか。
To te roboty? Ja myślałem, że tamte duże.
Co to za roboty? Rozszalał robot. A, to coś innego, zobaczcie. Czas na zadymę robogłupki. Okej, no to spoko, coś zawsze innego. Ej, to nie jest takie byle co. Dobra, pierwszy pokonany. Jakieś jednostki regeneracyjne? Ej, to fajnie nawet. Fajnie wymyślone roboty. Dobra. Koniec. A to nie było wcale takie lekkie. Nieźle się bronili. Mogłoby mnie od razu teleportować do tego. Uf, to był świetny trening. Lepiej wrócę do ósemka. A, od razu mi. Myślałem, że będę musiał sam lecieć. Rozwiązałem twój problem z robotami, ósemku. Naprawdę? Dziękuję. W przeciwieństwie do siebie nigdy nie lubiłem walczyć.
ありがとう。
Dlatego bardzo ci dziękuję za pomoc, Son Goku. Chciałbym dać ci coś w zamian. Co powiesz na to? To warzywa z wioski. Wziąłem więcej, bo wiem, że niezły żar od ciebie. Okej, marchew i cebula. Wyglądają smakowicie, jedzenie to jedna z tych rzeczy, których nigdy nie mam dość.
サンキュー。
Dzięki, ósemku.
ありがとう。
Nie, Son Goku, to ja powinienem dziękować tobie.
へへへ。
Daj spokój z tymi formalnościami, ósemku. Jesteśmy przyjaciółmi, pamiętasz? Oczywiście, jesteś moim najlepszym przyjacielem, Son Goku. O, jak milutko. Dobra. Ósemek zadowolony. O, i dołączył do nas. Może teraz będzie łatwiej z tym Raditzem. Chyba jednak trzeba tutaj robić te poboczne. <laughs> Oj tak, tam znaki duszy. Ja tu muszę... Aha, po prostu biorę go, tak? Ja go też mogę tutaj dać?
A mogę go dać gdzie chcę, tak? No dobra, dajmy go tutaj. Póki co, bo potem może dam go. W pełni syntetyczny android stworzony przez doktora Żygago. <laughs> Jest łagodny, a kiedyś nawet uratował Son Goku. Mhm. Nie, to ja może prezent tamtemu naszemu. Nie, nie chciałem tego. Chciałem dać mu prezent. A, opis tutaj, tak muszę wejść trójkątem, tak? Syn Son Goku i Chichi. No to wiadomo, po dziadku dostał imię. On liczy się dla niego studiowanie, tak? Myśli, że pragnie zostać uczonym. A mogę dać mu prezent, tak? O, książkę dla dorosłych. Biegłość gotowania, biegłość przygodowa, biegłość wojownika. Dawajcie. Oj, to niewiele daje. Oho, myślałem, że więcej da. Okej. Dobra, nie zużywajmy tego. Kurde, boję się tej walki z tym Raditzem. Chwilkę, chwilę, moment. I tak sobie myślę, że chyba te misje poboczne będą świetnym zakończeniem odcinka. Zobaczę tylko, czy nie ma czegoś jeszcze w pobliżu. Jak widzicie, raczej nie ma. Także mam nadzieję, że się wzmocniliśmy. I teraz będzie o wiele lżej na koniec z walką z Raditzem, która jest mega, mega wymagająca. O, może coś tu jeszcze mamy do porobienia. Czekaj, jak to zbierać? Aha, w ten sposób jakoś. Tu ktoś szuka dużej zębatki, nie? Więc tutaj znajdę dużą zębatkę. A zębatki miał na sprzedaż gościu tam w tym. W tym małym miasteczku, w tej małej wsi. Zobaczmy, o co tu chodzi. O, coś tu jeszcze ma. Okej. I tu jeszcze coś jest. Wilki. Aha. No, a pałem. Kłów bestii.
Dobra, do Raditza nie lecimy. Raditz będzie w drugim odcinku jednak. Troszeczkę pozmieniamy. Ale możemy teraz skorzystać z okazji, polecić złapać jakąś rybę. Zobaczmy, czy coś ciekawego złapiemy. I co to jest za żółty promień złotawy? Cóż to za tajemnica tam się skrywa? A, bo to jest w tym miasteczku. Ach, dobra, już wiem. To jest mój po prostu, mój tak jakby ten moje... O, namierzanie. I nie ma. No właśnie, okej. No to chociaż to jest jasne już. O nie, tylko nie wy. No, powinno iść chociaż coraz lżej, prawda? O, uciekaj. No i elegancko. Ranga S. Ponownie. Nie wiem, jak to można by było spaprać, żeby tutaj w takim przypadku nie dostać rangi S, nie? O nie, znowu te roboty pewnie. Ja lecę na rybę. Gdzie te ryby? Tu. Gdzieś tam. O, nie, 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 dobra. O właśnie, a można zobaczyć inne miejsca? Nie, jeszcze nie można. Okej. No i dobra, zobaczmy. Co to? Aha, miski, ten. Pojemnik jakiś pokrywy. Użyj przynęty. A jakiej przynęty ja mogę użyć? Co ja tam mam ciekawego? Wow, ale kraby. Małe kraby. Nie, małe, ale kraby. Okej, w ten sposób. No, weźmy jedno. Aha, i na łowisku zebrały się kraby. No i <laughs> Goku bierze ogon sztuczny. Nie mógłby wędki użyć.
よし。
No, no, no. No co za minigierka.
ちくしょう。
Spaprałem.
はっちゃんは全然変わんねえな。
Co ten Piccolo właśnie zrobił?
昔 と同じですんげえやつだ。
<laughs> O co tu chodzi?
すぐに片付けてやる。
なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
A jak ja wejdę do wody? Dobra, nie wiem, co to miało być. Ale użyjmy przynęty jeszcze. Okej, okej, nieźle. Zebrały się ryby. No i dobra. Próbujemy jeszcze raz. Zmarnowaliśmy poprzednią sytuację, okazję.
よし。
A ja użyłem wtedy kółko, nie? Ja zepsułem cały efekt. Jest. O, jakaś fajna ryba. Nieźle. Co to za ryba złota?
へへ、どんなもんで。
Jest. Złoty klejnot wielkiej ryby. Brzmi spoko.
へへ、うまそうな魚だな。
Złoty sum. Super. Dobra, złapaliśmy piękną rybkę. Myślę, że to na dzisiaj koniec. W następnym odcinku zawalczymy sobie z Raditzem. Ja się kłaniam nisko. Trzymajcie się. Cześć.